Nareszcie razem.
Co? Co razem?
Moje biedne nogi.
Jesteś obrzydliwa, wiesz? To jest twoja prywatna sprawa, czy z kimś byłaś. Nie musisz z tego robić czegoś świńskiego.
Znalazła się prawiczka. Magda. Mm? Łap. Fajną mamy koleżankę, co? Muzykalna. Kuje aż w uszach dzwoni.
Daj spokój, Majka. Ona po prostu lubi zjeść. A bez książki żarcie i kołkiem w gardle staje. Z uczonej rodziny pochodzi. Tatuś ciągle nad książkami siedział. Wiadomo, introligator.
A twój bykom jądra macał.
Ty widzisz, Majka? Żyta grubaśnica mojego ojca. Skądinąd zacnego weterynarza.
Wielka pani z wielkiego miasta. Ma prawo. Znasz to? Raz prawniczka z miasta Kielce pozwoliła se na wielce.
Nie przeszkadzaj jej, przecież widzisz, że się uczy. Będziemy miały dobrą panią doktor, my biedne farmaceutki.
Ale ubierać to by się mogła trochę lepiej.
Tylko takie ćwoki ze wsi jak ty to się muszą ubierać super awangardowo. Ja się ubieram w to, co mam. Ty udajesz kogoś innego niż jesteś.
No proszę, ale mi wrednie przygadała, co? No popatrz, Magda, jak to jest. Mamy socjalizm, a taka jaśnie pani z Kielc tak pomiata.
Ona jest zazdrosna o przodujące siły narodu. Jak do niej przychodzi Stasio, to go zauważaś, wyprowadza. Wie, że Stasio ma podejście klasowe. A ty w dżinsach albo i bez. Działasz na niego wybitnie mobilizująco.
Aha, o wykopkach zaraz myśli.
Dacie mi się wreszcie uczyć, czy nie?
Pani doktor wyjdzie sobie za mąż za pana doktora Stasia, będą robili pieniążki w jakimś małym miasteczku, pucowali wóz, a potem sobie zrobią dziecko.
Dwoje dzieci. Dom, rodzinę, służącą i śmiertelną nudę. I będą się posiadać tylko raz w tygodniu od Wielkiego Święta.
Nie tylko. Podczas świąt państwowych także. Bo Staś w ten sposób właśnie będzie podkreślał swoją ideową młodość.
Straszne mieszczanie w strasznych mieszkaniach.
Wolę być mieszczką niż dziwką. Albo pomyloną.
No proszę. Mnie wyzywa od przetecznic, a ciebie od schizofreniczek. Straszny człowiek. Kołtuństwo w stężeniu.
Takie jak wy to...
To co?
To trzeba pędzić do kamieniołomu! <laughs>
O, marzą się mieszce metody, co? Mała faszystka. Ale my nie będziemy mieszczkami, prawda, Magda?
Nigdy! I nie wyjdziemy za mąż! Będziemy wolne!
Nie damy zamknąć się w mieszkaniach!
Wolne!
Będziemy żywe!
Wolne!
Kwiaty będziemy nosić w zębach!
Majtki na głowie!
Ha, ha, ha!
Będziemy kochać!
I nas, nas będą kochać!
Nie damy się zgnoić życiu!
Ani chłopom, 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 chłopom!
Ani chłopom, chłopom, chłopom!
Magda.
Majka! Majka!
Hmm.
Majka!
Co jest?
Wstawaj pół do siódmej.
Hmm. O Jezu, pić. Słuchaj, niech ten twój cherubinek zrobi nam herbaty, co?
Romek poszedł.
Proszę. Ej, ty!
Kowalski Polska.
Cześć. Zrobisz nam śniadanie, dobrze? Wszystko jest w lodówce.
Już, już pędzę.
Słuchaj, zostawiamy go?
A niech śpi. Ma po czym. Dzień dobry. Hmm. Cześć.
Witam piękne panie magister.
No, coś ty taki milutki, Zeniu.
Ha.
Żona ci dzisiaj nie dała?
Ha, ha. Idiotki.
Wspaniałe mieszkanie. Zaczekaj, pomogę ci. No co, cieszysz się?
Pewnie. Będzie masę pracy i wydatków z urządzeniem, ale się cieszę.
No, trzeba będzie tu sporo zmienić.
Tak. Chcemy tu wybić drzwi z kuchni do pokoju, wiesz?
Czy ja wiem?
Nie, Majka, jednak tamta kawalerka była dla nas stanowczo za ciasna.
No pewnie takie maleństwo.
Wrośniecie w rzeczy. Stracicie serce i rozum.
No, no.
A zresztą ten twój inżynier to beton. Nie rozumie biedak, co się do niego mówi.
Albo nie chcę rozumieć.
Wrośniecie w rzeczy. Nie będziecie spoza nich widzieć świata.
A pamiętasz, Majka? Kiedyś mówiłyśmy to samo do Wieśki, pamiętasz?
Hmm, pamiętam. Hmm, hmm. Spotkałam ją niedawno.
No.
Groza.
Co się stało?
Z cudownym facetem w cudownym samochodzie.
Popatrz, a tak się nam źle zapowiadało.
No, zdrówka.
Zdechniesz pośród rzeczy.
Erwin, a dlaczego ty się ożeniłeś z córką sadownika?
Kochanie, żeby mieć pieniądze na myślenie. Jej się krzywda nie dzieje. Mam małe potrzeby. A przynajmniej ona, teściowie, mają satysfakcję, że w rodzinie jest intelektualista.
No, kochani.
No, to zdrowie tego domu. Ale zdrowie, uważaj, nie zawracaj.
Zrobię wam, zrobię wam, za chwilę zrobię.
Czyś ty oszalała, Magda? Przecież ja nawet nie mogę skupić się przy takim hałasie.
Pracuj, pracuj, mróweczko.
Już po dziesiątej. Ludzie w bloku chcą spać. Nie pomyślał pan o tym?
Hmm.
Przepraszam.
Mrówy!
Uważaj, stary.
Niech pan stąd wyjdzie. Powinien pan się przespać.
Ty oczywiście nie pijesz. Czujesz się lepszy, co? Konformista. Jesteś mrówka. Cała armia mrówek za tobą. Dlatego jesteś lepszy. Wydaje ci się. No co, co?
Przestań, Roman!
Wynoście się.
No, chodźcie.
Kurczę, niezła zabawa.
Idziemy, Magda. Cześć.
Przepraszam, Majka.
Ale nie przejmuj się, chodź, Erwinek. Zostaw to.
Pa?
Roman! Cześć.
Cześć.
No to cześć, stary. Była miła.
A gdzie Janusz?
Co? Wziął godziny nadliczbowe. Co tam u nas w pracy? Wspominają mnie jeszcze?
No pewnie.
Cicho! Cicho, malutki, nie płacz. Cicho, grzeczny chłopczyk, chodź, mamusia cię na rączki weźmie. Chodź, mój kochany synek. Och, mówię ci, ledwo się trzymam na nogach. Tobie to dobrze. Sama jesteś grzeczny chłopczyk, chodź.
Oczywiście, sama.
A co, kłopoty masz ze starym? Cicho, cicho, rozwiedź się, jak ci niedobrze. Cicho. Miruś, gdzieś ty w las, ja szału z tobą dostanę. Co ty jesz znowu? Naprawdę, gdyby nie te dzieciaki, dawno bym się rozwiodła.
Majka, przyszłam się pożegnać.
No? Wyjeżdżasz?
Tak.
Dokąd?
Takie spokojne miejsce.
Sama?
Tak.
A co ty taka tajemnicza?
Pa.